W swojej chacie.
Ale nie ty, duch. Duch jest dobry, mi pomoże. Idźcie z... Dobra, daję dzień. Jaki dziś piękny dzień. Taki piękny, że powinnam coś zrobić. Najlepiej pozabijać owce.
Gówno zrobić.
Nie mów tak. Wertes, teraz się pojawiasz. Wertes, pojawiasz się.
Ile ten bilet kosztował, że ci zabrakło?
Wertes, idziesz za mną i się pojawiasz.
Ile ci No to chyba wiadomo, że za mało.
Kim ty jesteś? Nie bój się mnie.
No tak, miałeś zupę.
No Wertes!
Kolejny do Torunia to płaciłeś jedną stronę 6,60. To nie.
Nie wiem, Wejtes już chyba poszedł.
Nic ci nie zrobię, chcę ci coś dać. Na dowód, że nic ci nie zrobię. Dzięki.
No. A te wasze autobusy.
Proszę, oto przysmak duchów. Marchewki. Duchu, powiedz coś.
Ale to tylko ten kolorowy, ten kiedyś papier był, czy jak?
Wertes, powiedz coś. Chodź, duchu, pomożesz mi.
Najważniejsze, żeby się nie rozmazało. Weź go tak trzep trochę, to wyschnie.
Wertes, a ty mi mówisz.
To tak macha, jakbyś machał wachlarzem.
Musisz zabić złego króla, powiedz tak.
Co?
Powiedz, musisz zabić złego króla.
Zabić swojego króla.
I dajesz mi... Czekaj, dajesz mi. I dajesz mi... Czekaj, dajesz mi... Czekaj, jeszcze nie!
Tam wytrzymuję.
I dajesz mi tą oto zbroję, tak mówisz.
No nie wytrzymuję.
Daję ci oto tą zbroję.
I te wszystkie rzeczy.
No ja ci to dobrze, ja mówię.
Te diamentowe rzeczy przydadzą ci się do walki.
Złym królem. A ja ci daję...
No pewnie, dobrze, żebyś zapakował
Czekaj, może na razie te rzeczy, dobra. A ja ci daję...
to nie jest takie łatwe. Pani mów,
Ej, poczekajcie, muszę sobie szczytować zapalniczkę.
płacić za Mieszkanie, opłaty czy coś tam.
Misiowaty, ty też coś załóż.
Prąd to wszystko.
A to dajcie mi chwilę na tworzenie, please.
Dobra, chodź. Dobra, to coś załóż, misiowaty.
Czekaj, czekaj, jakieś jedzenie musimy sobie wziąć.
Koksy, koksy.
Powiedziałam mężowi, żeby przyjechał do niego, wjeżdżał do domu.
Koksy ci dam. Weź. Dobra, chodź. I ty mówisz, gdzie on jest. Czekaj, jeszcze nie, misiowaty jeszcze się nie przygotował.
Nie, ty się pytasz, bo ja wiem, gdzie on jest. Dobra, chodź, chodź za mną, bo ty nie wiesz, gdzie on, chodź.
Tak, gdzie on?
Tam jest.
Ale misiowaty, ale czekaj, bo misiowaty, powiedz nam, kiedy się przygotujesz.
Ten międzynarodowy
Nie, ja już się przygotowałem.
Dobra.
Dobra, chodź za mną, tutaj.
punkty sobie zawsze stoją, nie?
Tutaj. Musimy skoczyć. O.
Kiedyś widziałam, jak jechałam do domu, to
Musimy na tą górę wejść.
To ją możemy wykopać.
Nie będzie to łatwe.
Au.
No, to ja też to zrobię. Zobacz. Dobra. Kurde. Chodź.
To
Masz dirta. Masz. Posadzisz się tym, poczekam na ciebie. Dobra. Idziemy dalej. To jest bardzo wysoko, więc będziemy musieli trochę tam się pospinać.
Aha.
będziemy musieli się trochę powspinać. A to może zająć długo.
Nie pamiętam jak tego, bo to mnie ktoś zadzwonił.
No, bardzo długo.
Ale damy radę.
Chodź, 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 chodź tutaj.
Musimy
A tutaj już.
pokonać króla. Dobra.
Ale po cichu musimy. Ej, na kucaku musimy. Musimy po cichu.
Misio. Kiedy powiem już, to ty mówisz tą kwestię, co ci mówiłam. Ha, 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 wreszcie mogę stoczyć z tobą pojedynek, dobra?
Tak.
I ty mówisz, a ty, Wertes, mówisz, jesteś heroską. Dobra, wtedy.
Ale kto? Ale kto jest hero?
No ja, tak mówisz do mnie. Mówisz, że jestem bohaterem.
A dlaczego mam tak powiedzieć?
Mówisz, że jestem bohaterką.
A dlaczego? A dlaczego?
Haha, już się widzę, duszku!
A ja nawet
Wygadałem tekst. Kurde. <laughs>
Dobra.
Chodź tutaj.
nie wiem, czy ja mogłam ci
Uważaj, on nie jest taki łatwy. To nie jest łatwa zdobycz.
Chwila, czekajcie, muszę dać muzykę.
Tylko dam muzykę, dobra?
Kryj się! On tu idzie. Schowaj się. Ej, wyłącz niki! Wyłącz niki! Niki wyłącz.
Ha! W końcu mogę stoczyć swoją walkę.
Nie teraz! Teraz mówisz, a ty teraz mówisz swoją kwestię. Wreszcie mogę z tobą stworzyć pojedynek.
Jeszcze mogę z tobą stoczyć pojedynek i nie wiem, co masz ręce.
A ty mówisz, jesteś bohaterką. Dasz radę, tak mówisz.
Dobra, to idźcie tam. Idźcie tam.
Mówisz, jesteś bohaterką, dasz radę.
Jesteś bohaterką, dasz radę, pokonasz go.
Pomożesz mi, czy za...
Ja ci będę kibicować. Nie, ja ci będę kibicować. Ja ci będę kibicować.
Chodźmy tam na plan, na plan! Mówię, że na plan tam, twego zamku. Ten, kto wygra, przejmuje władzę.
Ja ci będę tylko kibicować.
A to co? No wywalcie tego typa. <clears throat> Wywalcie tego typa z imprezy. Wywalcie tego typa, co przed chwilą dołączył z imprezy. Wywalcie go. Nie ma tak.
No, ej, poddaj się, nie uciekniesz.
No.
Jest nas dwóch. Ej, poddaj się. Ej, nie bij, teraz nie, ej, teraz się nie bijemy, teraz go złapaliśmy. Nie bij go. No.
Jestem królową.
Tepnijcie!
A ty mówisz, że jestem królową.
Ale teraz się przez to staniesz zła.
Nie.
Tak, musisz się stać przez to. Dobra.
Ej, i teraz ja jestem inną postacią.
Padliśmy go. No teraz możesz przyjąć władzę, nie? No to ja
Ej, teraz ja jestem inną postacią, okej?
już żegnam. Dzięki za pomoc.
Proszę.
Ej, i teraz wracajcie na spawn, okej?
Czekaj. Nie, tak nie będzie, że ty tak... Duszku, pomogę ci w innych zadaniach. Pokaż mi, gdzie twoja tajemna kryjówka.
Ej, tepnijcie mnie.
A ty mówisz, że... A ty mówisz, a duch mówi...
A!
A ty, duchu, mówisz, że musisz włożyć tą zbroję, żeby cię nikt nie rozpoznał.
Ej, a ja jestem inną postacią, okej?
Musisz włożyć tą zbroję, żeby nikt cię nie
Dobra.
Bo ogólnie zmieniłem skina na
rozpoznał.
Mówisz szybko.
innego Skyrima.
To gdzie twój dom, duchu?
Ja was śledzę, okej?
Dobra, jesteś agentem, którego... A ty mówisz, mamy kolejne zadanie. Musimy pokonać złego agenta W, dobra?
Dobra, mamy... Ej, chodź, chodź tutaj, chodź tutaj. No kolejne zadanie, musimy pokonać tajnego agenta W. On pewnie nas już śledzi, nie?
Dobra.
Musimy go poszukać, ale tutaj go na pewno nie ma, bo on tutaj nie może.
Tak, bo tu był ten król Z, którym
Ej, kim
Bu!
walczy.
jesteś? Kim jesteś? Poddaj się.
Normalnym facetem, który ma mieczyk.
Ej, chodź do mnie.
Jestem...
To chyba ten agent.
Chwila, nie mogę wejść. Pomocy! On tu zrobił łapkę na mnie.
O, już masz wejście, tylko... Kurde, nie mam kilofa. O, dzięki, Duszku.
A ja.
Ej, spoko z was ekipa.
Nie, ale ty jesteś zły.
Ok.
Tu chodź.
To pa.
Nie, ale Duszek jest dobry.
Gonić go.
A ty... A misiowaty jest zły.
Wiem, właśnie dlatego go zwaliłem.
Dobra, gonimy go.
Gdzie on jest? Chyba poszedł do pałacu.
Bu!
Dobra. Dobra.
Ej, chciałbym też być jazdobim.
To już dobra, to te zadanie wykonane.
A, to...
Au. Dobra.
Ej, też chciałbym być jazdobim.
Zginął.
Dobra, to bądź dobry. Ale wywalcie tego typa. O, dobra, wywaliście go, dobra. To kto będzie złym? Chwila, to spróbuję kogoś zaprosić. Albo nie.
Ej, nie, teraz ja się stanę zły. Ja się stanę zły.
Dobra.
Bo ja... Ej, dajcie mi jakąś taką złą koronę. Taką, czy coś takiego. Jakąś, nie, tą czaszkę.
Dobra, to ci dam hełm. To dobra, ja ci dam hełm i nie będziesz mógł, i będziesz miał taką zbroję i jak będziesz taki podobny do Dartha Vadera i nie będziesz mógł oddychać jak Darth Vader, a potem jak cię zabiję, to ci zdejmę maskę.
Tą czaszkę mi dajcie.
I cię uduszę.
Ej, nie.
Tak, to będzie fajna akcja.
Dobra. O, siema.
No masz tu rzeczy!
Siema, wieśniaku.
Masz tu rzeczy.
Ej, ale niby ja jestem ukryty, okej?
Okej. Pokaż się. I tak oddychasz jak Darth Vader.
Nie, nie chce mi się tego robić. To mnie trochę wkurza po prostu.
No wywalcie tego typa.
No to jest znajomym, tylko że on każdy serwer chce mi zniszczyć.
To nie, bo nam zniszczy serwer. A odcinku nie będzie. Więc go wywalcie tak najlepiej. Wszystkich, co ludzie dołączają, macie ich wyłączać.